Pozdrawiam, Marek Piekarczyk, wokalista T S A i nie tylko. Żegnajcie pola zielone, żegnajcie rzeki przejrzyste. Człowiek was skazał na niedolę, na wieczną nieczystość.
Bądź nam niezdrowe powietrze, zatrute dymem z kominu. Marku, witamy cię bardzo serdecznie w Londynie.
Witam.
E, bardzo się cieszę, szczególnie ja osobiście, e, e, w imieniu wszystkich Polaków.
Ale w czyim imieniu mnie witasz? Może nie wszystkich, bo niektórzy to na disco polo tutaj tylko przychodzą.
Na, no nie, nie, tak, no tak. Ale w każdym razie no, jesteś legendą polskiego rocka, więc...
Wiesz, od pewnego czasu przeszedłem na poważną jakość i, i to nie są wszyscy Polacy.
Mhm. Nie, no wiadomo. Ja się po prostu, ja mówię, właściwie mogę tylko mówić za siebie, ja się osobiście bardzo cieszę, ponieważ zaśpiewamy razem w duecie <laughs> dzisiaj na twoim koncercie i no, wiesz, ja cię poznałam już jak, jak śpiewałeś Jezusa Chrystusa.
No, mam nadzieję. Byłaś małą dziewczynką.
Jak byłam małą dziewczynką, jak chodziłam na Jezusa Chrystusa, wiesz, więc jest to, bardzo jestem, wiesz, bardzo się z tego powodu cieszę, nie mogę się doczekać, więc e, powiedz mi, proszę, mam takie pytanie właśnie, co albo kto cię zainspirował do tego, żeby zostać wokalistą? Czy był taki konkretny moment w twoim życiu, czy artysta? Tak na przykład, nie wiem, dla mnie była Janis Joplin.
Mogę ci powiedzieć, mogę ci powiedzieć. To było tak, że ja chciałem zawsze coś robić, nie? Ale taki nie jestem zbyt pracowity człowiek. W sensie taki, jestem pracowity, ale niesystematyczny. A żeby zagrać na instrumencie, trzeba bardzo dużo się uczyć i ćwiczyć. W ogóle podziwiam wszystkich instrumentalistów za to, że tak potrafią opanować instrument. Ja nie jestem w stanie.
No.
Ale pisałem teksty.
No właśnie.
Bo ja byłem taki poeta.
A to najpierw była poezja, zanim, zanim stały się piosenkami, tak?
Tak, i napisałem, tak, napisałem piosenkę dla kolegów z, z klasy, którzy mieli zespół, starsi o rok ode mnie byli.
Hmm?
I oni zaprosili mnie na próbę, żeby mi wykonać ten utwór z moim tekstem. To był song protest, oczywiście ja innych nie umiem pisać. Song protest przeciwko wycinaniu drzew, wtedy zaczęto wycinać. W sześćdziesiątym dziewiątym roku to było, strasznie dawno.
Mhm. Tak byłeś hipisem byłeś.
Ubiegłe stulecie, tak. Ubiegłe stulecie. I oni tam zaczęli wykonywać ten utwór, ale tak strasznie kolega gitarzysta śpiewał, że ja po prostu tak się zezłościłem. Powiedziałem, zabieram tekst, tak się nie śpiewa takich tekstów w ogóle. I wiesz, w ogóle strasznie byłem zbulwersowany, że tak się dziamga takie rzeczy.
Po prostu wkroczyłeś do akcji.
A oni, wiesz, jak wiesz, co ci powie zaraz, taki nie, co tam mu powiesz.
Jak taki mądry jesteś, to pokaż, jak się za to śpiewa. No to wziąłem mikrofon i zaśpiewałem.
Aha.
A oni w ogóle ich zatkało i mówią, no ryknąłem strasznie, kurwa.
I tak od razu poszło? No, tak? Aha.
Wywrzeszczałem sam protest, a oni powiedzieli, że tylko tak, ja tak potrafię, nikt nie umie i muszę ja śpiewać. No i zacząłem śpiewać. Niestety to były bardzo trudne początki. A czy może stety właśnie, bo śpiewałem na jednym z wzmacniaczów z gitarą.
Mhm.
Taki był dwanaście i pół wata niemiecki, enerdowski wzmacniacz, jedno wejście gitara, drugie ja. Wiesz, jak się musiałem wydzierać?
Wiem, ja wiem coś, bo też
A mikrofon miałem taki plastikowy, można było kupić w sklepie państwowym, taki z taką siateczką tu. I tu na zawiasie było to, to, to co się przykręcało do statywu i od tego odchodził kabel z takim transformatorem, takim żelaznym. <laughs>
wiem, bo wiem, że jest trudno, bo ja pamiętam, jak ja byłam też wokalistką, wiesz, w takich rockowych, rockowych bandach, to nikt nie patrzy na to, że wiesz, że P A nie może, nie może już więcej i ty nie możesz więcej się wydzierać, a, a perkusista się nie ściszy nigdy, prawda?
Nie ma szans.
Perkusista będzie jak najgłośniej.
Perkusista. Ty, ty się nie czepiaj perkusistów. Ty pogadaj o gitarzystach, no.
Ale jak jesteś małym, no co?
sto trzydzieści decybeli w T S A mam na scenie, tam gdzie stoję.
No, no i ja wiem.
Także co tam perkusista? <laughs>
Ja dlatego też zaczęłam tak śpiewać bardzo mocno i wiesz, tak wysoko, żeby się prze-, przedrzeć przez ten, przez to tak.
No właśnie. No. Słuchaj, darłem się strasznie. Zakładali się, kiedy stracę głos, a ja nie straciłem.
Ja tak. No.
Na szczęście. To dzisiaj, potem y, przydało się, bo w T S A zacząłem śpiewać.
Znaczy właśnie.
Też wszyscy myśleli, że skończę bardzo szybko, bo tu się nie da śpiewać w takim zespole hałaśliwym.
Aha. Ale, no właśnie. Ale miałeś technikę.
No jakoś tak.
Powiedz, czy jakiś artysta, jakiś wokalista cię zainspirował? Bo mówię, dla mnie to była Janis Joplin, że jak pomyślałam, że można takim zachrypniętym, wiesz, otwartym głosem śpiewać, to ja też mogę, wiesz, spróbować. Czy ktoś był taki, wiesz, który nawet słyszałeś zanim zacząłeś śpiewać jeszcze?
A właśnie kaszelek to jest chorobowy. Dwa tygodnie leżałem.
Tak, tak, jesteś, masz zwolnienie lekarskie.
Leżałem, nie ma zwolnień. Rock, rock'n'rollowcy są żołnierzami, nie mają zwolnień.
No dobra. No właśnie, ale
Muszą iść zawsze walczyć. Kaszle od dwóch tygodni bardzo nie wiem.
to jest, to jest sztuka naprawdę, jak się jest chorym śpiewać, ale ty masz technikę.
Nie, to jest jakieś coś z płucami, nie, tam z oddychaniem, ale zawsze zaśpiewam. Nigdy nie odwołałem żadnego koncertu, żadnego, nigdy.
No.
Raz nawet ze szpitala uciekłem po zapaści i dwa tygodnie, dwa razy dziennie koncerty, trasa.
Respekt. Ja, no to
Także wiesz, to nie ma żartów ze mną, ale no do czego zmierzam? Niemen, Czesław Niemen.
właśnie jaka, jaka, jak, o, jaka artysta, tak? Jaka?
Czesław Niemen y, to jest to wielka osobowość sceny, sceny polskiej rock'n'rollowej. Chociaż on tam wielu rzeczy nie, nie pokazał, y, takich, które potem ja się nauczyłem od innych jeszcze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na początku Robert Plant tak ryczał, nie? To też był inspiracją, ale potem już tylko śpiewał, takie pi-, piszczał tam coś.
Właśnie tak myślałam, jak dzisiaj właśnie, no. Ja mówiłam właśnie naszemu y, soundmanowi, że ty jesteś polski Robert Plant. Bo jak, wiesz, <laughs> no tak, ale jak on chciał, on chciał wiedzieć, co to będzie za muzyka, nie?
No, ja jestem Piekarczyk Marek. Robert Plant jest... Robert Plant nosi podwiązkę od królowej, wiesz.
No tak.
Tutaj chodzi po salonach, szmalą ma jak lodu, a ja biedny chłopak z Polski, wiesz, gwiazda polska nie jest bogata, no, rock'n'rollowa szczególnie. Nie, no nieważne, ważne jest to, że ja jestem Marek Piekarczyk, a nie Robert Plant. Robert Plant to mój starszy kolega z Anglii, który właśnie no nie śpiewa już w tych tonacjach, które śpiewał na początku.
No, no, no.
Słuchaj, i muszę się trochę pochwalić, bo mnie nikt nie chwali, więc y, rozmawiałem ostatnio, roz, rozmawiałem mhm.
Oj. A, jak to? Chwalą cię na pewno.
ostatnio z kilkoma wokalistami angielskimi. Nie powiem jakimi, bo powiecie, że nie, nieprawda, że nie rozmawiałem.
Tak? Nie, dlaczego? Powiedz, powiedz.
No nieważne, ważne nazwiska.
No.
I jak oni się dowiedzieli, że ja po czterdziestu latach śpiewam w tych samych tonacjach, co na początku, to powiedzieli, że nie ma takiego wokalisty na świecie, bo zawsze obniżają tonację wszystkie zespoły.
Mhm. No tak, tak, to jest bardzo niespotykane, no. No. No tak, bo się, głos starszy jest niższy zawsze, no.
A u mnie nie było. Wiesz, ale nawet nie o to chodzi, tylko w T S A nie ma takiego pomysłu. Nikt nie miał żadnego pomysłu na jakąś tonację. Kurwa. W ogóle
W ogóle, nie, śpiewamy jak było i koniec, nie ma.
pytanie się wokalisty, w jakiej tonacji on ma śpiewać i już.
Nie. No.
Co ty, kurwa? Ja po prostu musiałem się podporządkować.
Rozumiem. No. Ciężko.
Nigdy nie było mowy o tym, że jest za wysoko albo za nisko, albo coś tam. Nie, ja musiałem sobie dać radę.
Aha. No.
Nie, nie ma tego pojęcia w rock'n'rollu, wiesz, takim...
Tak, nie, nie, nie ma tej sympatii dla, dla wokalisty po prostu.
Yy, nie, nie, nie. Chodzi o to, że w rock'n'rollu nie ma pojęcia tonacji, że za wysoko, za nisko.
Że mhm. Musi być riff, musi, riff musi tak brzmieć dobrze, nie?
Wyraz się liczy. Liczy się wyraz. Liczy się to, czy ja chcę to w ogóle śpiewać.
Hmm.
Czy to jest coś, co mi odpowiada. Jeżeli to jest to, co ja myślę, czuję, to się znajdzie możliwość wykonania w najgorszej tonacji. Ale powiem ci jedno, bo w, w rock'n'rollu nie ma tonacji na przykład B. Fis. Bo wiesz,
Nie, nie, bo to są, bo riffy, nie, nie pisze się riffów w tym.
rockowe, rockowe riffy to są na długich strunach.
A powiedz mi, jeszcze chciałam wrócić do, do tekstów, czyli na, najpierw zacząłeś e, poezję. Co, co jakby, co by cię, to od razu były, od razu miały melodię, od razu miały, wiesz, skrzydła melodii, czy, czy jakby, czy było to coś takiego, że zacząłeś pisać?
Nie, właściwie teksty, bo ja jestem rytmiczny.
Ja, ja na przykład, ja na przykład zaczęłam pisać, bo ja byłam bardzo nieśmiała i mi się wydawało, że ja mogę się tylko, wiesz, ja byłam jako dziecko bardzo nieśmiała.
Wiesz co? Ty byłaś nieśmiała? Ile miałaś wtedy lat?
Dziesięć.
A, no tak, to nie jest zależy.
<laughs> No właśnie. I, I to było coś takiego, że to była jedyna forma mojej werbalnej ekspresji, bo ja się nie odzywałam do nikogo. Ja tylko mogłam, wiesz, zaśpiewać albo powiedzieć wierszyk.
Tak?
Tak, naprawdę. A u ciebie ty by, a ty byłeś zawsze wygadany?
No. Nie, no byłem nieśmiały, dziewczyny.
Też, też, no widzisz, no.
Ja miałem dziewczynę pierwszy raz, jak miałem dwadzieścia jeden lat, to ty.
Mi się wydaje, że... No, widzisz, to tak jest, że artyści na scenie bardzo często są nieśmiali jako dzieci albo jako, wiesz, młodzi ludzie.
Przestań. Idealista byłem, ja jestem, jestem... Może niekoniecznie.
Myślę,
Znaczy nie, głównie chodzi o to, że to moje, moje jakby, moje myślenie nie było modne jakby zawsze.
Bo w Polsce wszyscy należeli do Z M S-u, do, do partii, mieli książeczki mieszkaniowe, talony na Fiata, a ja nie.
Mhm. Mhm. No, no, no ale wiesz, ale byłeś, byłeś w opozycji.
Ja byłem jakiś zboczeniec.
<laughs> Nawet nie.
Nie, ja byłem inny po prostu. Nie, nie, nie byłem w opozycji, bo ja nie wiedziałem, co to znaczy być opozycją, do co, co niby czym by, by, nie wiem.
No.
Wiesz co chodzi, że jak chcesz być opozycją, to musisz mieć jakiś program, nie?
Mhm. No tak, tak, ale to musi coś jakieś i no, no.
Że no nie chcę, żeby było tak, tylko żeby tak było. Nie, ja nie, ja po prostu nie chciałem tego i już.
Mm. No. Ale to, ale mhm.
Byłem sobą. I już było źle, już mnie nikt nie chciał słuchać, no. A jak zacząłem śpiewać, to mnie zaczęli słuchać.
Nie, ale no. Wiesz, każdy artysta jest outsiderem. Wiem, że ty się też interesujesz, znaczy e, i robisz sztukę taką wizualną. Jakie jeszcze, e, jakby co jest, co jest, co ci daje największą inspirację, jeżeli chodzi o sztuki wizualne, co cię najbardziej interesuje?
Dużo rzeczy.
Czy to jest em, biżuteria, czy rzeźba, czy...
Wiesz, ja myślę, że wszystkie moje zainteresowania mogłyby się skupić w filmie, wiesz? Film uwielbiam.
Mhm. Aha. Czyli właśnie tak razem z designem, całą, z całą, wiesz, wszystko, po prostu cały film, tak, no.
To i wziąłem, znaczy wszystko, bo film to jest wszystko. Bo jest muzyka, aktorstwo, obraz, malarstwo, rzeźba.
Cały. No.
Ale powiem ci tak, kocham balet, w ogóle to jest to dla mnie, ojej, mm, uwielbiam.
Ale sam tancerzem byłeś? Sam, sam jakbyś próbowałeś ta...
Ja jestem dansjor, ale nie mam, nie ma gdzie tańczyć, nie? W Polsce, wiesz, no, w Polsce, w Polsce beznadzieja.
Tak? No patrz. Nie znam się o tej stronie.
W Nowym Jorku mieszkałem, chodziłem trzy razy w tygodniu, tańczyłem całą noc.
No patrz.
Taniec to jest radość i w ogóle rozkosz dla organizmu.
No tak, tak.
W ogóle człowiek jest no, młody i piękny, jak tańczy.
Właśnie chyba przedwczoraj widziałam nawet program, że jest, jak się tańczy, wiesz, w porównaniu do innych ćwiczeń, tańczenie jest najbardziej, wiesz, dla ciebie naj, najzdrowsze i najbardziej przedłuża życie.
Pod warunkiem, tak, jak seks, jak seks. Taniec jest jak seks, no.
Bo wszystkie mięśnie są, wiesz, jakby włączone w to. I jeszcze endorfiny się, wiesz.
Ale pod jednym warunkiem, pod jednym warunkiem, że nie jest tak, że ktoś tańczy trzy minuty i potem stoi.
No, no nie, to musi być taki... <laughs> Tak, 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 tak.
Tego nie mogę zrozumieć. Jak można tak dyszeć <laughs> po tańcu, nie?
Nie, no to tak...
Tak samo po śpiewaniu, nie?
Wiesz co... Nie, nie, jak coś do, dobrze robisz, czy pływanie, czy coś, jak masz technikę dobrą, no to, no to wiesz, to możesz być długo dystansowcem.
No właśnie, nie mam dzisiaj oddechu, no.
No ale jesteś długodystansowcem.
Słuchaj, powiem tak.
Hmm? Jesteś długo...
Widziałem wszystkie filmy Bergmana.
Mhm. No widzisz.
A widziałem takie filmy, których prawie nikt nie widział. Poważnie, bardzo rzadkie filmy. Kocham tą technikę przekazu. Film.
Mhm.
Film, ale ten prawdziwy film, nie to to gówno, co teraz wszyscy się cały czas się biją albo ścigają samochodami i przerabiają na złom Dacie i różne inne samochody.
Mhm. Musi być seks i, i musi być tak.
Albo seks jakieś. Ja przełączam.
No, ale...
Nie wiem, nie lubię seksu w filmie.
No właśnie, bo to nie, wcale nie jest sexy.
Naprawdę.
Bardzo często on nie jest sexy.
Erotyzm jest piękny.
No bardzo, bardzo często nie jest sexy seks.
Erotyzm jest piękny. W pornolach jest więcej erotyzmu niż w filmach.
No, ale poczekaj, bo,
A, a powiedz mi, kim byś myśli, kim byś był?
bo ceramikiem uwielbiam być.
No. Właśnie, kim byś był, gdybyś nie był znanym, wiesz, wokalistą?
Ceramikiem.
Ceramikiem.
Byłbym ceramikiem, malowałem obrazy, ale niestety moja świadomość i moje umiejętności, e, znaczy moja, moja wiedza na temat malarstwa i sztuki przekracza moje umiejętności malowania. Czyli przekazanie tego, co wiem i nie mogłem patrzeć już na moje obrazy, przestałem malować, nie? Ale tam robiłem na przykład monotypię, bardzo fajnie mi, monotypię lubię, serigrafię, wiesz. Takie graficzne sztuki trochę mi pasowały.
Ale ta ceramika to by była, bo wiem, że mia, wiem, że chciałeś w ogóle cały dom wypalić, e, że tak powiem, z ceramiki.
Ale ceramika jest... O, to to różne rzeczy, różne rzeczy. Mam takie koncepcje.
Czy takie mniejsze.
Ja jestem w ogóle, w ogóle jeśli gdybym był plastykiem, to bym był za sztuką konceptualną.
Aha. Ba- bardzo modna w Anglii.
Y, no to modna strona. Ja w sześćdziesiątym dziewiątym zdawałem na Wyższą Szkołę Rolniczą w Krakowie, tylko po to, żeby zostać dyrektorem P G R-u i zasiewać pola w obrazy, które są widoczne tylko z samolotu.
Czyli mogłeś być rolnikiem, mogłeś być.
Nie, ja chciałem robić kompozycje z pól.
Okej, rozumiem.
No tak. Które by się zmieniały kolorystycznie, fakturalnie. Tu krzaczki bym posadził, tam byłoby tu łubin, a tam coś. I by oni by nawet nie wiedzieli, że to robią, wiesz, do obrazów, a ja bym latał samolotem u góry i filmował to.
No bo ja pamiętam, że cię kiedyś właśnie spotkałam na pla- plaży w Orłowie, jak jeszcze tam śpiewałeś, w, e, wiesz, Jezusa.
No.
To było koło mojej tam plastycznej szkoły i to tam, tam były właśnie te, wiesz, e, lubisz przyrodę, prawda? Lubisz przyrodę.
Znaczy ja jestem częścią przyrody i nie wypieram się tego, ja w przeciwieństwie do wielu ludzi.
E, no, no właśnie, no.
I staram się jak najmniej nabruździć w czasie swojego życia tej przyrodzie.
No, nie no, jest,
Jako pan i władca przyrody mam dużo odpowiedzia- poczucie odpowiedzialności.
nie, jest, jest potrzebna.
No.
No dzisiaj właśnie, dzisiaj śpiewamy piosenkę, która została napisana tak dawno temu, Korda, prawda?
Niebiesko-czarni, no.
E, właśnie, e, na betonie kwiaty nie rosną. Cały czas, że tak powiem, jest na czasie.
Tamtego pół zwrotki wywaliłem, bo głupia była.
No, a cały czas jest jakby, wiesz, no.
Ostatnio zauważyłaś, że druga zwrotka ma, nie ma połowy, bo tam coś jest jakieś straszne i w ogóle lepiej tego nie śpiewać, no.
Mhm, tak, tak, że druga zwrotka jest... Mhm. Mhm. No, no. Nie, ale...
A już takie, takie wiesz, no.
Ale to są, to są rzeczy, które są zawsze aktualne, nie wiesz.
Bo czasami, bo pamiętaj, kiedyś się pisało piosenki, i, i, których był zawoluowany protest, Big Beatowcy tak robili, a trzecia była dla cenzury.
Mhm. No właśnie, tak.
I zawsze to było spłycenie całej piosenki, żeby się cenzor nie przyczepił.
Aha. No tak, tak. No widzisz. No, słuchaj, bardzo ci dziękuję za rozmowę, Marku.
Ależ proszę bardzo.
I, i jeszcze raz się cieszę, że zawitałeś do nas do Londynu. Z Markiem Piekarczykiem z Londynu rozmawia Nika Boon. I czekamy na koncert. Zaraz się widzimy na scenie. Cześć! <laughs>
Słuchajcie dobrej muzyki. Przejdźcie na jakość.